Zrównoważony rozwój budownictwa. Na początku każda rewolucja jest na pewno droższa, ale na pewno pamiętacie Państwo telefony komórkowe, które kosztowały krocie, a dzisiaj można kupić praktycznie za złotówkę. Myślę, że tutaj producenci materiałów budowlanych będą również dążyli, żeby te materiały były coraz tańsze, no bo wiadomo, że każdy będzie chciał sprzedać. Biznes nie lubi pustki. No będą chcieli sprzedawać deweloperzy, będą chciały zarabiać firmy budowlane, będą chcieli zarabiać producenci materiałów. Myślę, że tutaj ekologia również przyczyni się do spadku kosztów, no bo jednak źródła odnawialne są tańsze, także będziemy tutaj mieli na pewno duży taki impact na to, żeby te surowce, materiały budowlane nowoczesne taniały i żeby to budownictwo no nie rosło, jak ceny budownictwa nie rosły jakieś diametralnie, no bo za chwilę nikt nie będzie zarabiał, bo nikt nie będzie sprzedawał. Jeżeli chodzi o ekologiczne materiały, to rzeczywiście na rynku ich jest coraz więcej i mamy dostęp do drewna w tej chwili. Tutaj produkcja tego certyfikowanego drewna, które jest używane do budownictwa obiektów drewnianych, modułowych, jest już coraz większa. Mamy coraz więcej energii z zielonych źródeł, która jest też energią coraz tańszą, co szczególnie miało miejsce po wybuchu wojny na Ukrainie. Także myślę, że pozostałe materiały również będą taniały, te materiały ekologiczne. Mam nadzieję, że tu w sukurs przyjdzie duża rewolucja dotycząca zielonego wodoru, która na pewno pozwoli potanieć, kolokwialnie mówiąc, tym materiałom.